Dobra. Rzuty karne, Katarzynów kontra Atom. No. jeden zero Atom.
Dawaj, Paweł, obojętnie, dawaj, jeden.
W bramce Atomu Michael Krawczyk.
Strzelaj z nim.
Strzela Zbynia. Wynik meczu pięć pięć. Albo cztery cztery. Nieważne. Zbynia. Z linii jedenaście metrów. Zbynia. Nie ma gola. jeden zero dla Atomu. W bramce ponownie Jarosław Kłosiński, sołtys. Strzał oddaje wychowany na tym boisku Przemysław Krupiński. Widzimy skupienie w jego oczach. Czy, czy kamera go zdeprymuje?
Mam, okej. Tu masz pięć centymetrów, to masz, no.
Przemysław Krupiński, pseudonim Emus.
Zobacz, jak on, on źle stoi bramka, za szeroką nogę.
I jest gol! dwa do zera dla Atomu.
Też, Piotrek?
<clears throat>
Słuchaj, za szeroką nogę stoi.
Nie wiem, czy można, ej, nie zmieniaj.
Ja kurwa wiem, mapa na pięć. Co?
Nie wiem, czy można. Można?
Aby bramkarz złamał rękę.
No rozumiem, ale nie złamał, nie? Czy bez sytuacji, wiesz. Wiem, że to zmieniali jakoś te zasady, ale...
To nie ma znaczenia.
Strzelasz, nie strzelasz? Będzie zmiana w bramce Katarzynowa chyba? Tak, Zbynia strzela. Marek Borowiński, lewa noga. Michael Krawczyk w bramce. Marek Borowiński. Marek Borowiński, gol. <clears throat> dwa jeden.
No końcu kurwa nie na siłę. To jest...
Janik. trzy jeden.
Kurwa, nie trafił.
Autor dwóch goli w tym meczu minimum. Seba Rybiński. Ty. Trzech, sorry. Byłem kontuzjowany, jak strzelił trzeciego. Seba kontra Michael. Nadal trzy do jednego. Gol i koniec. Jeżeli zawodnik z numerem siódmym strzeli gola, to Atom awansuje.
Kubiak. Strzał na wagę awansu do ćwierćfinału Pucharu Knura. Nie ma.
Ile jeszcze mamy szansę?
Mamy. Ale musi być gol.
I tamten musi być gol i tamci muszą nie strzelić.
Piotr Pecyna ma szansę przedłużyć życie Katarzynów Legends. Nie ma i koniec. Atom Czarnobyl awansuje do ćwierćfinału. Gratulacje.